Kaliniec. Raduli ma troszkę miejsca, ucieka Krykun tutaj z tyłu, Szymon Feret. Za plecy, za plecy, ale utrzymuje się i teraz wycofanie. Gol! Kamil Raduli!
Hubert Kisiel z numerem dwudziestym drugim, a do boiska wchodzi Kacper Jóźwicki z numerem sześćdziesiątym ósmym.
I wchodzi na boisko Kacper Jóźwicki. Skupiłem się troszeczkę, a tu bramka dla Elany, siedemdziesiąta piąta minuta.
Drodzy Państwo, siedemdziesiąta piąta minuta spotkania.
Naprawdę nie wiem, jak to się w ogóle rozegrało.
Wstawienie
Może osiemdziesiąta siódma minuta, Kamil Raduli wybija piłkę Bierzało. Jeszcze ta wraca, jeszcze raz piłka. Tam jest, tam jest! Gol! Szymon Feret!